Dobry wieczór wszystkim. Witam Was z niezbyt słonecznej Zduńskiej Woli. Ten weekend owocował, że tak powiem, w poszerzanie horyzontów, w naukę pod okiem, e, że tak powiem, bardzo mm, dobrych edukatorów z Epikratesa, ale poza nauką skupiłem się też na tym, jak do Was dotrzeć, jak sprawić, aby akwarystyka stała się bardziej upragnionym hobby i żeby dotrzeć do coraz to nowych odbiorców, niekoniecznie jako moich klientów, ale jako potencjalnych akwarystów. No i wymyśliłem kilka nowych serii. Na razie nie będę zdradzał, co to będzie, tak do końca, ale muszę Wam powiedzieć, że jest pomysł na sporo nowych odcinków. Także widzimy się niebawem i nagram dla Was coś specjalnego. Bo tak w ramach uchylenia rąbka tajemnicy to powiem Wam, że w odcinkach postanowiłem zacząć nagrywać dla Was, jak rozmnażać ryby. Prosiliście mnie to u Sławka na kanale, żeby nagrać takie, że tak powiem, pogadanki o rozmnażaniu ryb. Samo gadanie, że tak powiem, niewiele zmienia. Więc po prostu w odcinkach krok po kroku nagram Wam kilka według mnie ciekawych gatunków do rozmnażania. Od preparacji wody przez nastawianie tarła po odchowanie na rybku. No i później może jeszcze zrobimy jakąś segregację, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale myślę, że będzie ciekawie. Myślę, że ta seria, którą teraz omawiałem dla Was, spowoduje, że dużo osób zainteresuje się hodowlą, bo naprawdę to nie jest nic trudnego. Jeśli Wam ktoś mówi, że rozmnażanie ryb to jest trudna rzecz, to mówi Wam to tylko i wyłącznie dlatego, że e, nie chce mieć konkurencji, że jest po prostu cieniasem, który boi się tego, że inni wejdą na rynek i mogą go wygryźć. Rozmnażanie ryb nie jest wielkim problemem. Problemem jest utrzymanie na rybku, gdyż wymaga, że tak powiem, sporo poświęceń, systematycznej pracy i cierpliwości. No i tutaj nie ma zmiłuj się. Jeśli odchowujecie na rybek i wszystko jest dobrze przez trzy miesiące, a potem jeden dzień zawalicie, no to cały efekt idzie w pizdu. Także To jest największy problem w całym odchowywaniu narybku, a nie to, że to jest w jakikolwiek sposób trudne. Postaram wam się to udowodnić. No i mam nadzieję, że na podstawie moich filmików nagracie swoje filmiki z rozmnażania tych gatunków, które postaram wam się pokazać, jak się rozmnaża. I może z tego jakaś wyjdzie wiralowa seria, e, która pójdzie dalej w świat. Także zajmiemy się edukacją na poważnie, od tych małych po tych dużych, od tych, którzy zajmują się akwarystyką hobbystycznie, po tych, którzy chcą się zająć tym na poważnie. A jak już to ogarniemy, to zajmiemy się bardziej poważnymi tematami, ale na razie nic nie będę zdradzał, bo moje plany są mocno dalekosiężne i mam nadzieję, że zmienimy trochę to środowisko akwarystyczne i ogólnie hobbystyczne w Polsce i uda się z tym zrobić coś ciekawego. Może Czechów nie dogonimy, ale myślę, że mamy szansę chociaż stać się taką potęgą jak w latach dziewięćdziesiątych, jeśli chodzi o hodowlę ryb, bo naprawdę nie mieliśmy sobie nic do zarzucenia. Obecnie z racji tego, że hodowcy w dużej mierze się starzeją i coraz mniej jest osób, którym się chce lub które mogą, to ilość hodowli mocno spada. Ale myślę, że ten trend można odwrócić, tylko po prostu trzeba nauczyć ludzi, jak mnożyć ryby z głową. Jest sporo gatunków, na których da się zarobić. Może nie na takiej skali, że będziecie milionerami, ale myślę, że taką średnią krajową spokojnie każdy może w domu wyciągnąć na kilkunastu akwariach i może z tego zrobić biznes, który w jakiś tam sposób oprze jego budżet o hobby. Jest to całkiem łatwe do wykonania z tego względu, że ryby w detalu na nasze szczęście podrożały, więc coś tam to już kosztuje. Tylko trzeba rozmnażać to, co się opłaca rozmnażać i to, co ludzie chcą kupić, a nie to, co akurat potraficie. To jest już trudniejsza sprawa, <laughs> dlatego zajmiemy się hodowlą rybek na poważnie. Ja nie do końca mam czas na to, żeby jakieś duże ilości narybku utrzymywać na hodowli. Poza tym, jak już wcześniej kiedyś Wam mówiłem, rynek hurtowy mnie totalnie nie interesuje. To, co płacą sklepy za ryby, to są jakieś żałosne kwoty. Ja mam tylko kilka sklepów, które chcą płacić za towar i raczej na nich się skupiam. Wszyscy ci, którzy lubią tanio kupić, drogo sprzedać, no to raczej nie kupią u mnie żadnej ryby. Z tego względu, że ja w przeciwieństwie do wielu hodowców szanuję swoją pracę. A jeśli już coś zabieram z takich rzeczy typowo do hurtu, to zazwyczaj są to rzeczy, które nie mogę sprzedać w detalu. I tylko dlatego je sprzedaję taniej do sklepów. Z tego względu, że nasycenie rynku rybami, które są, że tak powiem, rzadkie, dosyć szybko następuje. I nie można się tylko skupiać na tym, co jest super rzadkie. Trzeba się skupiać albo na tym, co jest super ładne, albo na tym, co akurat ludzie chcą, bo jest na to moda. Co nie zawsze jest fajne, bo czasem trzeba rozmnażać to, czego się nie lubi. No ale w życiu nie zawsze jest pięknie i czasem trzeba robić coś wbrew sobie, żeby jakoś przetrwać do jutra i żeby jakoś unosić się na tej fali, która wszystkich niesie. Dzięki.